Cześć, z tej strony Elvenpat, witam wszystkich bardzo serdecznie po dosyć długiej przerwie z dosyć ważnym, myślę, ogłoszeniem dla zainteresowanych. Mianowicie codziennie pytacie się mnie, czy mam zamiar dalej nagrywać i tak dalej. Zawsze odpowiadałem, że tak, tylko nie wiem kiedy, w jaki sposób, jak się dam radę z tym ogarnąć. Myślałem długi czas nad tym, w jaki sposób mogę wrócić do tych właśnie jakichś w miarę regularnych nagrywań. Problem był taki, że mój sprzęt, którego wcześniej używałem, który jest w tym momencie, o tam sobie stoi, nie wiem czy widać, no to już niestety nie wyrabia pod tym kątem zdecydowanie i to był mój chyba główny problem jak do tej pory. Mam na to rozwiązanie, tak? Zdecydowałem się przede wszystkim zainwestować w swój własny, po prostu w nowego, dobrego peceta. To myślę, że w przeciągu najbliższego miesiąca się z tym wyrobię i wtedy będzie można to już w miarę regularnie prowadzić. Natomiast na razie mam rozwiązanie tymczasowe, mogę korzystać z tego komputera, na którym w tym momencie jestem, to jest PC mojego współlokatora małego, którego w tym momencie bardzo serdecznie pozdrawiam. Teraz jego nie ma w tym miejscu, w którym ja przebywam, także mogę sobie z tego korzystać przez parę dni najbliższych. I teraz tak, co planuję zrobić? Jak się sytuacja w ogóle u mnie prezentuje? Tak jak widać, jakieś tam kilkadziesiąt rankedów rozegranych od początku sezonu, większość tak naprawdę w ciągu ostatniego tygodnia. Wcześniej nie grałem w ogóle, no ci co tam w miarę śledzili, to było widać, że tam raz na dwa tygodnie się może pojawiłem na LoLu, ale ostatnio troszkę jakoś się znowu w to wciągnąłem i jakoś może było też więcej czasu na takie rzeczy. Także w jaki sposób chcę to wszystko osiągnąć? Przede wszystkim zmieniam trochę koncepcję nagrywania gier i w ogóle prezentowania swojej osoby. Przede wszystkim będę korzystał od tego momentu z Twitcha, bo jest to cholera bardzo wygodne, trzeba przyznać. Jak wczoraj robiliśmy już próby jakiegoś streamu i również jest to bardzo, bardzo wygodne, czyli jeżeli będę sobie po prostu grał z jakimiś komentarzami, to będzie to oczywiście puszczane na Twitchu na streamie. No i te gry, które uznam, że będę chciał to zrobić, to będę je po prostu nagrywał w międzyczasie i potem wrzucał na YouTube'a. I to jest dla mnie bardzo proste, szybsze, wygodniejsze niż to, co wcześniej robiłem. Także wydaje mi się, że też większa siła przebicia powinna w tym sposobem iść. Także do czego zmierzam? Jak to nagrywam, to jest godzina 13:47, jest środa, 23 kwietnia. Dzisiaj wieczorem startujemy z tym wszystkim. Także, no nie wiem, czy nie za późno trochę info, ale też tak trochę na spontanie w końcu wyszło. Dzisiaj wieczorem, jak sobie odpalicie Twitcha, szybko pokazuję. Oczywiście adres to do mojego miejsca będzie oczywiście twitch.tv/elvenpat, to jest norma. I tak będzie oczywiście wyglądała w tym momencie pusta jeszcze stronka, tutaj będzie sobie leciał stream. Zachęcam gorąco, tutaj będzie taki przycisk do, on będzie się nazywał albo follow, albo śledź, albo coś w tym stylu, żeby po kliknięciu oczywiście na swojej głównej stronie Twitcha na przykład, która wygląda w moim przypadku o tak, tutaj będziecie mieli w swoich nie wiem, subskrypcjach, w jakichś polecanych, coś w tym stylu, nie wiem, jak to nazwać, w tych kanałach, które śledzicie po prostu. Jeżeli ja będę online, to się będzie to pojawiało oczywiście na bieżąco. To jak w tym momencie to są te kanały, które ja sobie zdecydowałem się followować, to i w tym momencie oczywiście żaden online nie jest, ale tutaj się to będzie pojawiało. I teraz tak, a jak z tą rozpiską? Dzisiaj sobie zaczniemy, ale około godziny 19:20. No i do której się uda, to nie wiem, myślę, że do bólu, <laughs> jak tam się uda, to na pewno. I co? Jutro, czyli czwartek, też myślę, że od około godziny 19:20, wcześniej chyba nie dam rady niestety. Natomiast piątek, sobota, niedziela to już będzie chyba troszkę wcześniej zaczynane, będę dawał znać na bieżąco jakimiś tam biuletynami na YouTube, chociaż coś ostatnio pod kątem tych biuletynów się zmieniało, nie wiem, czy to można nadal w taki sam sposób robić, ale info tam, czy w sekcji komentarzy na profilu możecie śmiało szukać. No i cóż, do zobaczenia. Myślę, że pogramy sobie wieczorem, coś, jakieś fajne, fajne rzeczy się uda stworzyć. No i co? Dzisiaj wieczorem pierwsza runda, tak? Tu już wczoraj testy robiliśmy streamu, wszystko wydaje się działać. Pożyczyłem kamerkę od znajomej, pożyczyłem komputer, mogę grać śmiało, przepiąłem swoją myszkę i jest jakoś wszystko tak, jak na razie działa. No i tak, wydaje mi się, że jak na razie to albo zdecydowaną większość, albo nawet wszystkie gry będę oczywiście sobie zapisywał gdzieś, żeby to potem powrzucać na YouTube'a. No myślę, że jak przez ten tydzień sobie nazbieram zapasów, to starczy mi na długi, długi czas, żeby tak jedną grę co dajmy na to 2 dni wrzucić. Także nie powinno być problemu. No to do zobaczenia dzisiaj wieczorem, jutro wieczorem, piątek, sobota, popołudniami również. No i tyle na dzisiaj. Chyba. No, cześć. Na razie. Pauzuję.